Z jednej strony no smutek, że tego dziadka nie znałam. Moja mama szczególnie odczuwała ten ból całe życie, że nie znała ojca, prawda? No ojca pamiętała, ale bardzo niewiele, bo mama 37 rok, więc miała tylko 4 latka. W Rosji przebywała tylko ze swoją mamą i siostrą, więc modliły się o zdrowie modliły się przez cały ten okres o zdrowie dla swojego taty. Później pod koniec pobytu okazało się, bo listy są zachowane, okazało się, że ten tata jej nie żyje.
Nie wiem, ile to już lat, 3 czy 4, to żona przecinała. Jak było odsłonięcie tego pomnika, przecinała wstęgę siostro z Janią.
Spotykamy się tutaj praktycznie co roku, chociaż obelisk powstał 5 lat temu, w 2016 roku. Został postawiony tutaj w miejscu, które symbolicznie upamięta egzekucję, bo tak trzeba chyba takiego terminu, słowa użyć, 15 osób. 15 osób z gmin Ciechanowiec, Rudka, Brańsk, Klukowo oraz Grodzisk. Tutaj zostali zabici 23 czerwca 1941 roku przez NKWD-istów, którzy chyba uciekali już przed zbliżającymi się wojskami hitlerowskimi. To miejsce jest również takie szczególne dla tych najbliżej tutaj mieszkających, którzy są zainteresowani utrzymaniem tego miejsca w porządku, ale także zatrzymaniem w swojej pamięci.
Babcia wraz z córkami, babcia w ciąży została zabrana z domu na wywózkę w głąb Rosji. Dziadek został odłączony bodajże w Brańsku i wiem, że właśnie zginął, ale w 1941 roku i babci bracia po miesiącu zwłoki dziadka po prostu zostały przetransportowane na cmentarz w Winnej Poświętnej. Babcia przebywała ponad 4 lata w Ałtajskim kraju. No znane, nieznane było mi to miejsce, prawda? Tutaj tatuś próbował, prawda, jeszcze do niedawna, 4 lata temu bodajże, bo już nie pamiętam, ile to miejsce zostało odkryte, próbował poszukiwać miejsca zbrodni, ale pytał tutejszą ludność i wskazywali na takie 3 krzyże będące przy drodze. I nawet tutaj miał taką misję, żeby po prostu te krzyże takie butwiejące wymienić prawda, na jakieś krzyże dębowe, żeby to miejsce, prawda, zostało upamiętnione. No i w tym momencie pojawiła się taka informacja miła nam, że to akurat było miejsce w małym folwarku Że ci ludzie zginęli tutaj, między innymi ten mój dziadek, bardzo młody.
Jak przywieźli teścia z Zabłudowa na miejsce do domu, ja z mamusią chodziłem, ja jeszcze mały byłem taki, miałem z 8-9 lat. No to widziałem teścia tego, jak leżał w kożuchu, bo już nie rozbierali. No i do kościoła zaraz na drugi dzień. Pochowanie było w Winnie. No. I tylko tyle wiem o teściu. Więcej nie wiem. No teściowa mnie opowiadała bardzo dużo tam, jak biedowała. 5 lat, chleba w ogóle nie widzieli. Żona, siostro. Teściowe wzięli do więzienia, bo nie chciała podpisać poddaństwa. To ta moja żona, malutka, no jeszcze była wtedy, to chowali ją Rosjanki po prostu, pół roku. Nie widziała. Opowiadała, że 8 kilometrów chodziła po śniegu, po drzewo, na saneczkach, bo zimno było, mrozy duże były. O.
Dla mnie, myślę, i dla mieszkańców, a szczególnie rodzin pomordowanych osób gminy Ciechanowiec jest to, uważam, bardzo ważna rocznica i powinniśmy pamiętać i kultywować ten dzień. I jestem wdzięczny bardzo burmistrzowi Zabłudowie, jak też burmistrzowi poprzedniemu miasta gminy Ciechanowiec za to, że to miejsce zostało upamiętnione. Spotykamy się tutaj każdego roku, nie tylko my, samorządowcy, ale też i rodziny pomordowanych. I myślę, że to jest takie symboliczne miejsce, które powinniśmy zachować w pamięci.
Jestem co prawda pierwszy raz tutaj na tym miejscu. Uważam, że trzeba czcić miejsca pamięci, trzeba pamiętać o tych, którzy walczyli, żebyśmy my mogli żyć w wolnym kraju, żebyśmy my mieli możliwość wypowiadania tego, o czym myślimy, żebyśmy się nie bali, żebyśmy żyli w demokratycznym kraju. W tym miejscu jest pochowany mieszkaniec Olęd, jest to mieszkaniec z gminy Rudka, pan Aleksander Kopeć. Na pewno zostaje w pamięci rodziny, jak i bliskich. Dlatego też uważam, że warto podziękować tym osobom, które traciły życie, które zostały zamordowane za nasz wolny kraj. Nawet jadąc tutaj zastanawiałem się tak naprawdę, gdzie jest to miejsce, ponieważ tak jak Dostaliśmy informację, że jest takie wydarzenie dzisiaj i w tej informacji było, że są to mieszkańcy właśnie gminy Ciechanowiec, gminy Rudka, gminy Grodzisk, miasta i gminy Brańsk. To są tereny sąsiedzkie, a miejsce upamiętnienia jest właśnie w tak oddalonym troszeczkę od tych miejscowości, od tych gmin terenie, no ale i tak jakby zrozumiałe jest to, ponieważ jest to miejsce, w którym zostali ci ludzie rozstrzelani. Bardzo cieszy mnie to, że samorządowcy współpracują razem, że się dogadujemy, no i potrafimy właśnie znaleźć zawsze nić porozumienia.
I mama już nie żyje 3 lata i naprawdę jestem wdzięczna, że to miejsce zostało odkryte, że to znane, więc z jednej strony smutek, a z drugiej strony taka radość, że mogę tu co roku przyjechać i ten znicz zapalić.
Wieczny odpoczynek raczył dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.